Nie żebym się chwaliła, ale zostałam ambasadorką sklepu Upieczmy To. Mam nawet fartuszek jako dowód. Jak wyglądam? Oprócz fartuszka dostałam też paczkę powitalną, więc przejrzyjcie ze mną jej zawartość. Trochę ciężko tak na stojąco, ale trudno. Mamy tutaj dwie metalowe szpatuły, jedną taką malusieńką z takim zgięciem i drugą prostą, wielką. Pędzelki od Wiltona, które mogą służyć do pudrowania masy cukrowej i właśnie ja się na nie czaiłam, więc bardzo fajnie, że się tutaj znalazły. Mam też naklejki. Żelatyna wieprzowa w płatkach. To jest, co od dawna chciałam przetestować, czyli czekoladę belgijską owocową. Ostatnio miałam okazję spróbować karmelowej i jest boska, więc teraz będę mieć okazję stestować tą. Dwa opakowania pasty marcepanowej, tego też nigdy nie używałam. Słuchajcie, mamy tutaj masę cukrową o smaku waniliowym niebieską oraz taką chyba bez koloru, po prostu białą, ale jeszcze się upewnię. Ta nie ma chyba smaku. Nie jest napisane tak przynajmniej. Będzie testowane, bo tego też nigdy nie używałam. Ostatnią rzeczą, która znalazła się w paczce, to jest coś takiego. To jest po prostu taka folia, coś jak folia rantowa, ale nie do końca. No i to już wszystko. Dzięki za uwagę. Pa!